Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj bardziej taki odcinek po prostu lud trzy gierki sobie zagram na solo. Ponad sześćset plus, więc powinno być ciekawie. No tutaj nam się Bibi zrespiła, ale raczej nie będę do niej szedł, nie otworzę te skrzynki. O, tutaj Primoska mamy. Leży. Mam Cuba. A, źle trafiłem. Dobra, niech on sobie to otworzy. Bo jak za chwilę skoczy ultem, no to będzie słabo, powiem wam. Widzowie. Ale jestem. A, no i kurczę, leżę. No powiem tak, no na Edgara nie ma mocnych, nie wiem. Jeżeli on skacze na ciebie ultem, to jedynie, nie wiem, szelka może porobić albo Primos. I ból, i ból na pewno, ale tak to, to no, nie, nie ma równych. Chciałem pójść do przodu i go po prostu złapać, ale nie miałem przeładowania. Co teraz zadymkę zagramy. Za pół godzinki powinien wlecieć jeszcze jeden odcinek z Maxio Have Fun, więc będzie na pewno dzisiaj się działo, bo kilka odcinków dzisiaj wleci. Eee, będę nagrywał ogólnie tak co tydzień z trzy odcinki na jeden dzień. Nie tak jak inni youtuberzy, że codziennie, tylko po prostu tak z trzy odcinki na tydzień, ale to tak w jeden dzień po prostu je nagram, nie? A no kurczę, ale nie lubię takich Mortisów. No, ruszył się dobrze. Dobra, ta Amber porobiła. No sam rozwaliłem trochę im mur od bramki. Czy ten Mortis co wbiega w naszą bramkę? Powiem wam tak, że na, ten, na tą mapę e, według wszystkich ogólnie lepsi są snajperzy, nie? Ale tak jak nagrał odcinek V C R i ogólnie, to naj, najlepsi na tą mapę to jest tank plus Poco, dwa tanki plus Poco, czyli no taka Bibi, Frank plus, plus Poco. Nie wiem, jak ten Mortis tego nie trafił. No, niestety, no, zdarzają się tacy ludzie, którzy nie trafiają takich sytuacji. Ale trzeba żyć. Nie no, ten Amber to się kręci, ja pierdzielę. No, troszkę uratowałem to.
No jest odliczanie już, tylko żebyśmy nie stracili teraz gola. Z tym Mortisem. Kurczę, no. No dobrze, wygraliśmy to. No, spoko giereczka. Nie wiem, to teraz może taki Mortis wleci. Ogólnie nienawidzę Mortisów na sześćset plus pucharkach, bo y, wtedy no takie osoby nie umieją grać i tak jak ja Mortisem też nie umiem. No i to po prostu osłabia gierkę, nie? Bo na takiego dziewięćset plus, no to ci Mort- te Mortisy ogarniają, nie? To wtedy to Mortis jest bardzo O P. Kurczę, wziąłem ten Star Power. Ten Dynamike jeszcze. No tak jak mówię, no nie lubię Mortisów na sześćset plus. Kurczę, no nie dałem. Się wiem, jak się gra Mortisem i tak dalej, ale nie jestem na, na tyle dobry, żeby tak robić, nie? I teraz straciliśmy, obronił. Nie no, Dyna został. No, musiałem zużyć tego ulta, bo myślałem, że gol będzie. Gdyby ten Dyna rozwalił mur od bramki. Ogólnie Carl jest bardzo mocny teraz na zadymkę. Jest w mecie. No i właśnie trafiałem gola, przynajmniej powinien to trafić dobrze. Yy, no i Mortisem, jak mówię, nie umiem za dobrze grać, ale teraz zrobię taką akcję, patrzcie. Czyk. A gdyby on zostawił mi piłkę. No i przegraliśmy. Niestety nie poszło, ale to w dużej mierze przeze mnie. Jak mówię, Mortisem nie umiem grać. Yy, wiem jak trzeba, ale nie umiem. No podajcie mi tą piłkę, no. No oni tam ogarniają, nasi teammateci.
Ja pierdzielę, nie no, te bomby tika, nie? No są za mocne. Mm. Dobrze, nasi powinni to wybronić. Dobrze. Ten Surge co robi? No, ja powinienem ulta na wszystkich dać, a jak zwykle, nie? Mm. Nie no, ten Surge, kurczę, no. Niby tam ogarnia, ale no. Tak się nie robi, no niestety. Jeżeli wyjdzie, to spoko, nie? Czy będzie gol? Nie. No ale to tak na totalnym farcie. W ogóle nie, nie zamierzałem uderzyć na bramkę. Yy, a idzie nam bardzo dobrze. W sensie, że nie przegrywamy, <laughs> więc idzie dobrze. Mm. To nieuniknione jest, że mnie uderzy. Mm, już chciałem powiedzieć, że teraz będzie gol. No niestety ja mam deda. Nie, no nie. Kurczę, no. No i teraz do przodu, no. No dawaj. No i przegraliśmy niestety tą giereczkę. Dobra. Ten odcinek się skończy wtedy, kiedy wygram giereczkę Mortisem. O Boże. No nie wiem, no to może nie nastąpić szybko. Chociaż dzisiejsza mapa jest bardzo dobra na Mortisa. Uczyłem tego Franka podjechał. I tu może być win. Nic nie zrobię, a to może być win. Kurczę, bo oni tam we dwójkę są. I właśnie straciliśmy gola. No jednak to może nie nastąpić wygranie Mortisem.
Już miałem ulta i tam strzeliłem. O Boże. No, gra Mortisem nie jest łatwa. Ja pierdzielę. Nie no, muszę wygrać, no. Muszę to wygrać. O Boże, teraz stracę pucharki. Wszystkie, które nabijałem po stracie. Czy oni mają dobry team? No oni mają Poco, nie mają Poco, ale gdybyśmy mieli snajperów, to byśmy to wygrali na easy. Ale oni... Kurczę. Gdyby mieli Poco, nie? To to oni by wygrali. Ten Mortis będzie spieprzał. No jednak nie. <laughs> Dałbym mu ulta, aby się wkurzył. Nie, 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 wieram. Ja pierdzielę. No i tak się gra Mortisem, no. Na wszystkich daje się ulta. No to może być win, to może być win, to może być win, nie ukrywam. Pa, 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 teraz to robię. Nie, no prawie tak weszło, no. <laughs> Trochę się zabawiłem teraz. No, mog- mogłem to normalnie strzelić, ale... No, ale prawie weszło, prawie weszło, nie ukrywam, że nie. Ale teraz... To może być gol. Kurczę, nie, no jak tego nie wygramy, to ja... Nie, no ogólnie to była moja wina, nie? Ale tutaj porobiłem, tutaj porobiłem. No teraz powinni to strzelić. No i dobrze, jest gol. Yy, słuchajcie widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Yy, dzisiaj o... za kilka minut wleci kolejny, powinien. Yy, no, więc trzymajcie się.